Elo, elo, 320, tutaj Wojtek i jesteśmy w kolejnym odcinku God of War. Możecie sprawdzić również wcześniejsze odcinki, ponieważ były fajne i możecie nie ogarniać troszkę, co się dzieje tutaj.
Tam coś jest!
Aktualnie jesteśmy w jaskini Wiedźmy i wsiadamy właśnie do łódki. Tam są jakieś rzeczy do eksplorowania, ale na razie ich nie będę zbierał.
Teraz szybko dotrzemy do góry.
Później je zbiorę.
Nie wierzę, że tu jestem i robię te wszystkie rzeczy. Myślałem, że nigdy nie opuszczę naszego lasu. Albo nawet własnego łóżka.
Twoja choroba to nie twoja wina.
Wiem, chodzi mi o to, że to jest super.
O, przepraszam, musiałem kichnąć, więc wyłączyłem mikrofon. I się trochę zagubiłem. Ech.
Tam jest góra! Jesteśmy tak blisko.
Wpływamy na morską wodę.
Skąd wiesz?
Nie czujesz tego?
Jeśli tak pachnie morze, to strasznie cuchnie.
Ciekawe, zaraz jakieś stwory bagienne nam się pojawią.
Spójrz tam! To Thor!
Thor, Bóg piorunów.
Tak.
O? Aha, tu jest to.
Nie sądziłem, że słuchałeś, gdy mama mówiła o bogach.
Rzadko. Czy mówiła o jakimś, który nie czuł bólu?
O, brzmi jak Baldur.
Baldur.
Bóg Asów, syn Odyna i Frigi.
A Odyn jest królem.
Tak jest. Czemu pytasz?
O kurde. To słabo. Muszę ci powiedzieć, chyba zabiliśmy złą osobę.
Widzę runy na jego piersi, ale nie mogę ich odczytać. Napisano: poświęć swą broń na środku zbiornika, a przebudzisz kołyskę świata. Znaczy, mamy wrzucić broń do wody? Dla ciebie to nie będzie problem. Zrobisz to?
O kurde.
Topór nie powrócił.
O kurde. O żeż kurde.
Dobra!
Ja bym się zesrał.
Co to jest?
Co to jest?
To jest wąż świata.
Uuu. Uuu.
Zachowaj spokój!
Nie boję się! Jest super!
Jakaś jest lepsza.
On mówi?
Tak! Podobno jest przyjazny!
A co mówi?
<laughs> Nie wiem!
No, na razie nas nie zjadł. Więc chyba jest przyjazny.
To niesamowite!
O kurde.
Czekaj, tam w oddali jest wrak statku, widzisz?
Zarąbiste.
I ten posąg Tora, tylko teraz widać znacznie więcej.
Woda opadła, gdy wąż się podniósł.
A, dlatego tam nie było tej plaży, widzisz? A tam jest góra!
O wow. O.
Spójrz, ten budynek prowadzi od podnóża do Złotej Świątyni.
To wszystko było pod wodą.
Z wyjątkiem posągu. To dobrze, nie? Jest nawet dok. Tam, obok flagi.
Dobra. Ale ja nie...
Najpierw płyniemy do doku, prawda? Będziemy pierwszymi od dawna, którzy po nim chodzili.
Znasz tego węża?
Jest jednym z gigantów.
No niby tak, ale w sumie...
Jest tak wielki, że oplata cały świat i pożera własny ogon.
Bez przesady.
Tutaj bym
No nie wiem, wyglądał na ogromnego.
podpłynął. Tylko nie wiem, czy tutaj jest coś do zrobienia. O, chyba tak. Aha, tutaj jest dok. Dok, dok. No i siema. Tu jest woda. Ja bym do niej nie schodził. Tutaj nie wiem, co tutaj można zrobić. Nie chcę wchodzić do wody, bo sobie umrę na pewno. Na 100%. Nawet nie można. Okej, no to tutaj tak średnio jest coś do zrobienia. Na razie. A tutaj jest ląd. Czy można tutaj wyjść?
Chyba nie. Dobra, to popłyńmy dalej. Ja myślę, że na razie tutaj nie możemy niczego zrobić, ale później coś na pewno
Co tu się stało?
Rozbił się.
będziemy.
No tak, ale ciekawe dlaczego.
O. Mogę cię zabić? Czy mogę jakąś broń wyciągnąć? Czy mogę tutaj zaparkować? O, zebrałeś coś? Złoto. Czy to jest dokładnie tak samo? A nie, widzicie? Tutaj już można. No to tutaj jest lepiej. To wchodzimy. Wow, ale super. Winda. Zastanawiam się przez chwilę, czy to nie wybuchnie. Miałem nadzieję, jak już uderzyłem, że nie. Ale czekaj, zaraz do ciebie podejdziemy. Tylko najpierw to zniszczymy. No. Dzięki.
Hej, to może być cenne.
Dobra. Jestem. Co tutaj piszę?
Nie znam tych run. Jak znajdziemy szyfr, to na pewno to rozgryzę.
To słabo.
Jazda!
O,
Ojcze!
co?
Ojcze!
Dobra, z tym nie walczymy. Szósty level. Nie ma szans. No weź to tylko.
Nie znam tych run. Jak znajdziemy szyfr, to na pewno to rozgryzę.
No dobra. To tego nawet nie dotykam. Dobra, spadamy. Spadamy stąd. I płyniemy dalej. O, ten wąż tutaj leży. A tutaj w lewo może? Są jakieś opuszczone kopalnie. Aha, Wyspa Śmierci. No to spoko. Zarąbista wyspa. Nie, tam nie idziemy. Ale możemy na górę.
Spójrz! Pochodnia!
Pochodnie robi się z drewna. To jest palenisko.
Palenisko. Coś jest na nim napisane. Mam przeczytać?
Ta, chwilka. O, żyćka. O.
Kwejkia. To zarośla Hel. Nie spalisz ich i nie podniesz.
O kurde.
Tak! Po tobie! Lodowy atak! Uwaga!
No.
Było dobrze, nie?
Dobra, rozwalamy.
Znakomita walka.
Co to jest? Jesteś martwy?
<laughs> Bardzo spostrzegawczy i nierozważny.
Czym ty jesteś?
Uważajcie z rozpalaniem tych palenisk. Sługi Seidr i Hel oblepiają płomienie niby chmary ciem. Winniśmy wam podziękowania za uwolnienie nas z tej wodnej mogiły.
Nas?
Inne duchy. Jezioro Dziewięciu jest ich pełne.
Lol.
Większość może samodzielnie opuścić tę krainę, ale garstka szczęśliwców utknęła w Midgardzie do czasu załatwienia zaległych spraw. Może moglibyście im pomóc?
Nie mamy zamiaru ci pomagać, duchu.
Ach, ale już to zrobiliście. Chciałem jedynie znów ujrzeć nieboskłon. Żegnajcie.
Okej. Rękojeść, topór, coś tam? Nie wiem co to.
Wow, zniknął!
Dobra.
Chodź, nie rozpraszajmy się.
Zbierzmy lód. A ty. Ciebie mogę... Nie mogę? A ja chcę. <clears throat> No wait, przecież nie po to to robiłem, żeby teraz skrzynki nie dostać, co?
Nista!
Mhm. No to myślę, że musimy mieć jakieś bardziej specjalistyczne przedmioty do tego. O, tutaj na górze jest jeszcze skrzynia. Tędy. Okej, wracamy. O, i mam tutaj... O, ale fajna rękojeść. Okej. Taka fajna.
Czy mogę tutaj... Nie, nie mogę tutaj zmienić. Czy tutaj mogę? Nie. Czy tutaj coś mogę? Aha, to jest to albo to. Talizman. Wciśnij L1 kółko, aby przypływ życia. Ale zarąbiste. No to nie wiem, to ja mogę dać Atreusowi w sumie to. No jest spoko. Dobra, tam nie możemy nic zebrać.
Może powinniśmy się rozejrzeć za resztą.
No tak, myślę, że to będzie na tyle dzisiaj. Jeżeli wam się podobało, możecie zostawić lajka i subskrypcję. Dziękuję wam za oglądanie. Cześć i siema.
A, no proszę.